Mamy przygotowaną rozgrywkę do tajniaków i pokrótce pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Gracze będą na przemian wykonywali tury. Najpierw drużyna niebieska w tym wypadku, później czerwona i tak na zmianę. I w każdej drużynie jest jeden gracz, który podaje hasło i reszta drużyny, która odgaduje. Więc na przykład podaje hasło wyścig dwa. No i teraz gracze z mojej drużyny kombinują, które hasło miałem na myśli, które hasło miałem na myśli, ale ja mogę dać im podpowiedź tylko jednym słowem i podać liczbę. Wyścig, liczba dwa. Dwa hasła pokazuję. Więc na przykład pokazali policja, zaznaczam, że to właściwe hasło, ale pokazali koń. Niestety to jest hasło drużyny przeciwnej. Jeżeli ktoś właśnie w taki sposób zaznaczy hasło drużyny przeciwnej albo hasło neutralne, która przechodzi na ich stronę. Jest też zawsze jedno hasło, które automatycznie sprawia, że przegraliśmy grę, więc też na to trzeba uważać. I drużyna, która pierwsza wszystkie odgadnie hasła, jakie są zaznaczone na tej karcie, która przedstawia układ haseł, wygrywa rundę, później się zmieniamy i tak to wygląda. Dużo śmiechu, dużo zabawy, dużo emocji.